Cześć, witam wszystkich. Pasieka Bartnik. Dzisiaj mamy 15 listopada. Pogoda fajna, słoneczna. Ciepło, 15 stopni dzisiaj. Tu u nas w Opolskim. Pszczółki już ładnie latają, chociaż jest godzina 11. No, o tej porze już powinny być w kłębie zimowym, no ale pogodę mamy jaką mamy, nic to nie poradzimy. Dobra, co chciałem Ci pokazać? Chciałem Ci pokazać swój kolejny ul. Duży ul to jest mało może powiedziane, wielki ul. DADANT, 36-ramkowy, trzyrodzinny. Ul, no znany na pewno przez ukraińskich pszczelarzy. No oni takie właśnie ule gabarytowe, jak można powiedzieć, stosują u siebie. Duże ule 36-ramkowe. Tam się nie rozdrabniają z jakimiś, nie wiem, 18 ramek, 20, 16. Tylko właśnie takie duże, bo widziałem też tam nieraz na filmikach. Co prawda nie byłem na Ukrainie, ale widziałem na filmikach. Się pszczelarze pokazują te duże ule. No i tutaj też jeden z pszczelarzy zamówił właśnie sobie takie dwa duże, porządne ule. I teraz tak, jeżeli chodzi właśnie o ten gabaryt i o tą ilość ramek, to ponoć te ule są najlepsze właśnie na ramkę DADANT bądź na warszawską poszerzaną. To jest ten sam wymiar ramki, wiadomo. DADANT czy warszawska poszerzana. Także tutaj nie wiem, jak by to wyglądało na ramce wielkopolskiej czy innej. W każdym razie tak, z tego co wiem, tak słyszałem, rozmawiałem, że do tego są te ramki właśnie najlepsze, do tego właśnie ula, tego dużego, gabarytowego, jak ja to mówię. A poza tym bardzo dobry ul, jeżeli wiadomo, hodujemy też pszczołę BUCKFAST, pszczoła bardzo plenna, słuchajcie, tutaj jest czym tak naprawdę, jak się to tak się wyraża, szaleć. Można poszerzać nieskończoność to gniazdo, także tutaj ul naprawdę niesamowity właśnie, jeżeli chodzi o tą, o nie tylko, bo tak samo i krainkę, prawda, no ale mówię, jeżeli chodzi o pszczołę BUCKFAST, to pszczoła bardzo plenna. Kto pszczołę ma, to wie, jak to wszystko wygląda. Także jak tutaj widać, ul trzyrodzinny, słuchajcie, lądowiska są ściągane. Na zimę sobie ściągamy, są niepotrzebne, to nam się nie zbiera śnieg, prawda? Siadają sikorki, nie stukają, nie niepokoją pszczół, także fajnie, na zimę sobie możemy ściągać, możemy sobie ściągnąć i możemy sobie założyć sobie poławiacze pyłku, także nie ma żadnego problemu. Tak samo do góry wejście, wlot do góry ula, tak samo, że pszczółki sobie mogły wchodzić mają bliżej do półnadstawki. Ponoć słyszałem, że bardziej pszczółki wchodzą, korzystają z tych górnych wlotków, jak z tych dolnych, nie wiem. Tak słyszałem też od pszczelarzy, że tak to właśnie wygląda. Lepsza jest komunikacja tych właśnie pszczół przez te właśnie górne wlotki. Tak samo stosujemy sobie, wiadomo, w tych ulach kraty trudowe, te pionowe, metalowe. Tak samo jak zaizolujemy sobie, wiadomo, w tych kratach, tam zrobimy sobie na przykład rodnie tam na, nie wiem, 6-7 ramkach. To tak samo te trutnie mają którędy później wyjść, prawda? Nie zostają z tą kratą, nie giną. Później także też jest bardzo fajna rzecz. Także jak to wygląda, jest zamykane. Są zamykane w ten sposób.
Tak to wygląda, tak to wygląda z przodu. No jest bardzo dużo, to są podwójne stojaki, bo muszą być, żeby ten ul się tutaj stabilnie stał i tak dalej, także tu pokażę tu jeszcze z boku. Bok jest oczywiście z jednej strony i z drugiej strony jest otwierany, także tu sobie można łatwy dostęp do dojścia do środka. Wiadomo, na wiosnę sobie czyścimy denicę po osypie zimowym, czy sprawdzamy sobie osyp warozy. Bardzo fajna rzecz, super sprawa w tych ulach właśnie, leżakach, gdzie mamy denice stałe. Także tutaj to samo jest z drugiej strony. To samo jest z drugiej strony, tak samo jest otwierany właśnie jak z tamten bok. Tak to właśnie wygląda. Deska 18, sosnowa. Wszystko jest tak jak widać na wręgach. Ocieplany sieczką, tradycyjnie. Bardzo fajna termika w tych ulach. O. Także tutaj widać, jaka jest połać. Tutaj blachę też musiałem tutaj właśnie ten dach poszyć w ten sposób, bo to jest bardzo duży dach, ma prawie 1,60 m jest długi. Także zrobiłem to w ten sposób. Innego wyjścia nie było, myślę, że to dość fajnie wyszło. Tak tutaj widać. Dobra, zobaczymy teraz, jak to w środku wygląda. Wow, to jest co podnieść. Jeżeli chodzi o daszek, słuchajcie, rama z deski calówki 2,5 cm, musi być solidna, gruba. Też to są jeszcze dwie takie poprzeczne deski, słuchajcie, to wszystko ładnie jest skręcone, ładnie się trzyma. Trzyma tą całą połać, te deski, które są na połaci tej dachowej. Jeszcze skręcone tutaj, tak widać, do tych poprzeczek. Dodatkowo to jeszcze dałem listwy 18 na 18 mm. Wiadomo, to jest duży dach, to wszystko będzie pracowało, słońce, deszcz. Chociaż tutaj też jeszcze jest pod ramą, też jeszcze jest listwa tutaj w koło. Tak widać, wiadomo, żeby się nie porobiły jakieś szpary. Wiadomo, tu musi być ta minimum te pół centymetra przerwy, żeby tutaj, wiadomo, on się fajnie zamykał. Bo to wszystko wiadomo, drewno pracuje, pęcznieje, żeby się fajnie otwierał. Także tak to wygląda. To dodatkowo dam to jeszcze te listwy, co mówiłem wcześniej, żeby jeszcze nie było tych szpar, później, żeby, no wiadomo, nam się nie pchały gdzieś pszczoły, rabunki i tak dalej. O, wiadomo, na jesień osy, tego jest pełno, także to jest jeszcze to takie podwójne zabezpieczenie w tym daszku. Dobra, co jeszcze tutaj mamy? Słuchajcie, deska powałkowa. Na każdym rodzinie dwa sitopająki. Wiadomo, tutaj, żeby była ta cyrkulacja powietrza, wentylacja musi być, wiadomo. Oczywiście podkarmiamy sobie tutaj też matki już po sezonie, jeżeli chodzi o podkarmianie pobudzające, także to wiadomo, to mamy na słoiki, każdy wie, o co chodzi. Jest 9 desek powałkowych. Słuchajcie, ona jest taka luźna, dlatego że to później wszystko pęcznieje. Jak są pszczoły, to ta deska się po prostu rozszerza i później nie można wyciągnąć tego. Zawsze to robimy z takim luzem.
Tą deskę powałkową, dam to może na bok. Tutaj mamy szczelną przegrodę. Słuchajcie, tu jest 18 mm wysoko, także damy tutaj ramkę na centymetr. Mamy 8 mm przerwy między deską powałkową tutaj a ramką, także pszczółki sobie mogą spokojnie przechodzić. No i tutaj to wygląda w ten sposób, że tak deska zachodzi na przegrodę. Tak deska zachodzi na przegrodę, także możemy sobie regulować te przegrody w prawo, w lewo. Tam sobie stosować tam na ile potrzebujemy, jaką ilość czy dużą wielkość gniazda. Także tutaj nie ma, jest regulacja, nie ma żadnego problemu. Tu nam się nie przedostaną pszczółki, a tym bardziej matka pszczela. Także tak to wygląda. Jeżeli chodzi o przegrody, przegrody są dwie szczelne. Tu jeszcze jest krata oczywiście, bo w takim jak też stosujemy kratę odgrodową, pionową, metalową. Deska powałkowa bardzo fajna rzecz, słuchajcie, tu nie trzeba beleczek stosować, szybciej to wszystko idzie. Te przeglądy, nie gnieciemy pszczół. Nie ma tam gdzie się ta motylica też gnieździć między beleczkami a ramką. No i tu mamy drugą przegrodę też, tak samo, dwie przegrody, bo to ul trzy rodziny, tak mówiłem wcześniej. No i szczelna krata, no nie może być za luźna, nie może być za ciasna. Wiadomo, żeby tutaj łatwo było włożyć, wyciągnąć, w sezonie jak używamy. No i oczywiście, żeby ta matka nie przeszła, prawda? Także tutaj, co tu jeszcze mamy? Jeszcze tutaj przychodzą tak samo dwie półnadstawki. Zaraz to też pokażę. Ciężko samemu robić coś i pokazywać, ale trzeba sobie jakoś radzić. Przychodzi jeszcze jedna półnadstawka. Może być też, można też podzielić na trzy części, jeżeli by ktoś chciał. Jest na dwie części podzielona półnadstawka, także tak to wygląda. Są włożone w ten sposób. Słuchajcie, teraz niektórzy się pytają, jak to jest, że pszczoły będą chodziły do jednej półnadstawki. Słuchajcie, to nie ma żadnego problemu, bo wiadomo, dajemy kratę windurową, poziomą, żeby na matki nie przeszły. Słuchajcie, pszczółki normalnie, ja też mam tak u siebie zrobione. Pszczółki fajnie chodzą, noszą do półnadstawki, słuchajcie, nie ścinają się nic. Także tu nie ma żadnego problemu, że będą miał ze sobą kontakt. Chodzi tylko właśnie o to, żeby tej matki pszczele po prostu nie miał ze sobą kontaktu. Ja w jednym ulu tak zrobione, już kiedyś go pokazywałem, ten 26-ramkowy, troszeczkę poszerzany. Tam tylko oddzielam, jest jedna rodzina po lewej stronie na 8 ramkach, z prawej strony jest druga rodzina na 8 ramkach. Oddzielają tylko nie przegrody szczelne, tylko dwie kraty odgrodowe. Na pośrodku jest miodnia na 10 ramkach, słuchajcie. I noszą fajnie do wspólnej miodni, tylko oddzielam, mówię, krata odgrodowa, żadnych przegród nie ma, nic.
Ta substancja mateczna się fajnie wyrównuje w tym ulu, także tutaj pszczoły się tak samo nie ścinają. Nie ma z tym żadnego problemu, także tak ten ul wygląda. Naprawdę ul jest wielki, słuchajcie, jego waga to jest chyba około 70 kg. Tak jak teraz go widać, pusty, także fajny, bo nikt go nie ukradnie, bo jest ciężki. Pszczelarze się śmieją. Także dach porządny, wielki, wszystko jest powzmacniane, słuchajcie. To wszystko listwy 2,5 cm grube na łańcuchach, żeby to było stabilne. Także ul bardzo fajny, bardzo mi się podoba. Kolejny ul, który pokażę, to będzie ul warszawski poszerzany, 20-ramkowy z oddzielną delnicą, delnicą higieniczną, siatkowaną, także też będzie to dość ciekawy ul. Pokażę też, jak to wszystko wygląda. Tu oczywiście na dole zakręcamy sobie, tylko sobie przykręcamy zasuwki na wloty. No i to jest wszystko. Także pozdrawiam wszystkich, do zobaczenia, cześć.